Yy, witajcie w dwudziestym szóstym odcinku z gry PokeLife. <clears throat> Od razu na starcie chciałbym wytłumaczyć, dlaczego wczoraj nie było tego odcinka z Mineblocka czy coś. Yy, bo odcinki z Mineblocka będą się pojawiać, wiecie, w... no to będzie taka tradycja, czy nie wiem, tradycja na kanale, można tak nazwać, nie wiem, że odcinki z Mineblocka będą się pojawiać w czwartki, mam nadzieję. No to możemy, o, możemy już wracać do yy, wbijania levela yy, Tropiusowi, Meditite. Mm. To może najpierw sobie uzbierajmy na ten, na strój, y, strój, strój, y, żeby iść na pustynię, no. Bo na głębinach jest dużo Pokemonów takich, wiecie, to są y, y, drogie, no, są bardzo drogie. Na przykład Barboach, czy inne. O, myślałam, że złapię tego Pokemona. To by był pierwszy raz chyba. Bo jeszcze nigdy go, nie udało mi się go złapać. O, on jest za dużo, yy, znaczy, jakoś za dużo jest, jego, on jest dużo warty, o. Jeszcze kilka expa. O, cztery expa. Jeszcze kilka X P, o. O, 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 o. Barboach. Mm. Nic się nie łapie jakoś. Chyba złe Pokebale wybieram. Co na niektóre Pokemony. Tak coś mi się wydaje. Czy to może być? No chyba Nest Ball na dziewiąty level za słaby? Nie wiem. Hm. Tropius kolejny Barboach i Tropius na niego pójdzie. Powinien Nest Ball... O, widzicie? Za tym razem mi się udało. Sprzedajemy. dwadzieścia siedem tysięcy jest mi potrzebne chyba, tak? Coś takiego. Aha. No, szkoda. Chociaż... No szkoda. No chociaż szkoda, szkoda, bo tak to bym go sobie złapał, bym go sprzedał. Tak to nie sprzedałem, nie złapałem w ogóle. Hmm. Ten się złapie? Tak, ten jest za dwa tysiące. Coś takiego, tak? Tak, za dwa tysiące ileś. Kolejny. O, i niedługo level. Mojego Tropiusa.
No. I też mam nowego, yy, nowego widza. No, mam nowego widza, tak. Andreas Andrzej. Coś takiego, tak, taki chyba ma nick na YouTube. Tak mi się przynajmniej wydawało, bo gdy sprawdzałem na Gmailu, to tam pisało, wiecie, że masz nowego widza i tam jego nick Andreas Andrzej. Jeszcze chwilę, jeszcze troszeczkę expa. dwadzieścia. Nie, mniej. No. Sprzedaj się. Tak. <clears throat> Już niedługo będziemy mieli to, będziemy mieli to dwadzieścia tysięcy. dwadzieścia siedem tysięcy. Chyba że pójdziemy. Nie wiem, czy mi się w ogóle opłaca iść na to. Yy, na to. Możemy też iść. O, trzynaście tysięcy, wow. Chyba to był duży, jakiś większy level. Coś mi się tak wydaje. Mogłem w ogóle iść, znaczy mogłem nie sprzedawać tego levela. Chyba że to był, nie wiem, jakiś słaby level, ale to chyba był większy jakiś level. Pójdziemy sobie jeszcze raz chociaż na ten, na... No. Fuck. Na, y... Mm, meteor meteorytowe góry. Znaczy meteorytową górę sobie pójdziemy raz. <clears throat> Albo nawet może troszeczkę więcej razy. Nie, tam. Raz pójdziemy sobie. O, aha, cięcie zrobiłem, bo... A więc cięcie. E, cięcie. E, już jestem. Już jestem, bo się nie skapłem, że ten, że... Yy, wiecie, sobie tutaj patrzę, patrzę. Nie skapłem się, że nie zrobiłem cięcia. Znaczy nie skapłem się, tylko po prostu... Wow, bla, bla, bla. Yy, po prostu, no nie zauważyłem, że nie zrobiłem cięcia. Skapłem się w ogóle, jest takie słowo? Skapłem się. Chyba ja to wymyśliłem. Fajnie. <laughs> Fajnie! Może wreszcie będziemy mieli to dziesięć tysięcy. Halo. O, trzy wiadomości. Raporty. O, Tropius trzynasty level. Pokemoniak drugi level, jej. Yy, I Tropiciel. O, i mamy właśnie ten. Yy, yy, Tropiciel, no. Mamy też yy, mm, sto czterdzieści jeden expa. Znaczy, punktów akcji. Co ty wygadujesz, EnkiZ? No same teraz duże levele. Chcę jednego takiego malutkiego levela, żebym go sprzedał i w ogóle. Na alejce może coś spotkam, co będzie małe i słabe. Małe i słabe powiedziałem, a nie. Tutaj mi wyskakuje dziewiąty level. O, chociaż, chociaż się złapał. <laughs> Nie narzekam, nie narzekam. Więc idziemy na meteorytową górę. Tylko żeby to... He?
Jak nie jestem? No nie kumam, o co chodzi. No patrzcie. Tam pisze, że ten, że... Poczekajcie. Zaraz zrobię cięcie i wam pokażę to. E, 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 bo się skopłem, że to jest otwarte od e, siedemnastej trzydzieści, a <laughs> jeszcze nie ma siedemnastej trzydzieści. O matko. Jaki fail. Dobra, idziemy. No, level ma przyna- mamy przynajmniej. Idziemy dalej jak spić na tej... Y, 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 na tej, na tej, na tej. Kurczę. Na, na tym... Na, na tych, w tych, no, ekspimy na głębinach i tyle. O, a jeszcze tego awatara yy, wam nie chciałem pokazać, co zmieniłem. No, teraz chyba lepsze od tamtego. U, ach. Moje słuchawki się zaczepiły o biurko. O, tak, bo ja mam słuchawki razem z mikrofonem, co nie? Tak. To jest chyba o wiele lepszy. O wiele, o wiele, o wiele lepszy. Podobny do mnie troszeczkę. Nawet. Tylko że ja tak nie wyglądam. Ale dobra, mniejsza o to. Ja w ogóle tak nie, nie jestem do niego podobny. Ale mniejsza o to, tak, mniejsza o to. Ym, a, jeszcze level Matkipowi. Musimy teraz wbijać. A więc Matki teraz będzie miał level do wbijania. Do wbicia. No. Aha, i jeszcze chcę zobaczyć, ile ma ten... Yy... Aha, jeszcze troszeczkę brakuje, żeby mój był moim Pokemonem, wiecie, głównym. Jeszcze troszeczkę. A. Ech, gdzie ja poszłem? O! Fight. Fight. No nie! <laughs> Dlaczego? Dlaczego się pytam? Czy mam takiego pecha, czy nie wiem, coś? Według mnie, czy to jest najlepszy typ, jaki, może, jak, jak, jaki mogę wybrać? Najlepszy typ Pokemona, czyli latający, fru-fru i w ogóle, i, i, te, i robaczy. Am, am. Co? Dobra, <laughs> to było dziwne. No to, to, jest, no to, a on przegrywa, bo on ma tyle H P. To jest nie fair, ludzie, nie fair, nie fair. Nie fair to jest. Jeśli okaże się, że on jest takim lipnym Pokemonem, że on za mało kosztuje, bo ja tylko go chcę mieć, żeby, wiecie, że jak, jeśli dużo kosztuje, to chcę go mieć. O, kupię sobie rękawice. Y, <laughs> jeśli będzie dużo kosztował, wiecie, na przykład, nie wiem, coś tak więcej niż dziesięć tysięcy, bo jeśli mało kosztuje, to ja będę zdenerwowany. No. A tak w ogóle, co do tego nocnego polowania, które miało być chyba dwa tygodnie temu, czy coś w ogóle. <clears throat> Zdrowie, nie, hmm, pomyślmy. Dzisiaj? Nie wiem, chyba nie. Albo w sobotę, albo w niedzielę, nie obiecuję, nie wiem kiedy to będzie. Albo, no, albo w sobotę, albo w niedzielę. Nie obiecuję. <clears throat> No, nie obiecuję.
I napiszę... W ogóle chcę wiedzieć, do której... No ile, ile moi widzowie mają lat, bo ja mam aktualnie jedenaście, czyli chodzę do piątej klasy, tak. A wy ile macie? Napiszcie w komentarzu tam, wiecie, pod filmem, w dół, w dół, w dół. Mhm. Jeden sobie kupimy. No. To, a więc się z wami żegnam. Oglądajcie kolejny odcinek z tej strony EnkiZ kropka p l. Lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie. A więc siema. Yeah. To jest dziwne, ale no siema. No i tyle. A więc siema. Yeah. No.